Siemanko, gramy dzisiaj... O! Na wizji jesteśmy! <laughs> Jesteśmy już na wizji, dokładnie. E, Gramy dzisiaj w Vi na midzie, na Ryze'a, dlatego zacząłem z tarczą do rana. Zacząłem z tarczą do rana, ale widać już nas widział. E, e, kogo my w ogóle mamy? Tak, Ryze'a na midzie.
Sobie zorganizować
U nich na dżungli jest Kayn. Braum w Tristianą. On to będzie dobre kombo u nich. A u nas kto w ogóle? U nas gra Kajsa. Kajsa z Threshem. Też całkiem spoko mi się wydaje. Dobra, postawię mu warda. Niech mu będzie. Ornn. Ornn u nas na dżungli. Rzadki widok, moim zdaniem. No a my początkową fazę gry na Ryze'a będziemy mieli problematyczną. No, jeszcze mnie trafił skubaniec.
czas na rozwałkę.
No, będzie mógł to zrobić sobie bez problemu. A my na początku nie możemy za wiele z tym zrobić. No bo jak żeby inaczej?
Pędzę, aby pomóc lub przeszkadzać.
Każda moja farma będzie okupiona hitem w moją stronę. Ma drugi level. My nie. Dobra, ale coś tam się udaje mimo wszystko. Dobra. Dobrze, że wziąłem tarczę do rana, a nie mieczysko, bo... Chociaż jakbym miał trzeci level i bym w niego wjechał na... A, miniony! Po prostu miniony mnie przeblokowały. No i... Okej. No i co nasz Ornn? Co nasz Ornn? Nawet nie wiem, jak ten... Ta postać sobie radzi na dżungli tak naprawdę.
Vi oznacza
Czy ja chcę dużego? Oczywiście, że chcę dużego wziąć. Oczywiście, że go nie wziąłem. Zobaczyłem, że idzie ten Ancymon i żem się skupił na nim zamiast na dużym.
Zabierzmy się do zabawy.
Pierwszą krew mają, ale to jeszcze nie tak źle. Kayn był gdzieś tam na topie. Ryze. Ryze, where are you? Co oni robią? Oni coś tu robią? Dobra, nie ma go.
Jeśli walisz w ścianę, rób to mocno.
Nie ma go. No nie ma, to nie ma, dobra. Przeszedł całkowicie okrężną drogą. Chyba na Ryze'a będę, będę, będę E-maxował.
Dobra, nawet oberwał.
Waj oznacza waleczność.
Znowu oberwał. Ale ja przez to farmę nie wziąłem.
Udało ci się zabić.
Dobra, jeden za jeden, ale Orn ma asystę.
Zostałeś pokonany.
Jak już wszedłem all in, no to, to wszedłem. Zaryzykowałem i zobaczymy, czy to się opłaciło. No życie na niego na pewno.
Nie potrzebuję planu.
Ale traci farmę. No co on ma? On ma teleport, tak? Ale straci dużego. No ja pewnie też.
Najlepsza.
No jakby inaczej. Ale stracił troszkę farmy. Ja bym chciał to pchnąć. Jak tylko będę mógł. Czy chcę pomóc Ornowi? No chciałbym pomóc Ornowi.
Zrobię to po mojemu.
Smoka. Ale jesteśmy na wizji, wiesz o tym? Zdajesz sobie z tego sprawę. A ja nawet nie mam... Nie mam czym ci pomóc teraz. Ale to wyszło na nasze.
Przeciwnik pokonany.
Elegancko. Dowód działań wojennych. Po naszej stronie. V-Commander.
Sojusznik pokonany.
Ale top tam przegrywa. Ja bym chciał pchnąć tego mida.
Sama jestem dla siebie wsparciem.
W sensie tam, dobra, chciałbym tego dużego. Dużego imienia ma i ja uciekam. Ty tu uważaj. Nie mam czym ci pomóc, bo jakbym przyszedł i Ryze mnie zaskoczył, to jestem dętka. To i to i to. I lecimy. Lecimy dalej. Dobrze, że się udało nam ten trzeci level przetrzymać. Z szóstym levelem mamy większy impact. Impact. No, większą siłę rażenia na Ryze'a przy szóstym levelu. Dobra. Mm. Orn.
Elegancko. Dobra, nie ma sensu. Nie ma sensu. Dobra, ja bym się cofnął, czy chcę wrócić na linię? Ja chcę wrócić na linię. I wracamy. Duży, duży będzie nasz. I elegancko. No myślę, żeby tamtego Gangplanka byśmy i tak nie, nie złapali. Ale złapaliśmy za to pozostałą dwójkę. Aha, dobrze, że tu postawiłem ward. To był bardzo dobry ward. Smok za dwie minuty, no to jeszcze trochę. Czy on tu gdzieś będzie? Czy on tu będzie chciał mnie... No, muszę przytrzymać Q w takim razie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Shen, what the fuck? Ja bym chciał tego pinka ściągnąć.
Jeśli walisz w ścianę, rób to
Dobra. Zdążę. Zdążyłem.
Wróg sieje spustoszenie.
Ryze zmarnował R-kę. Czy ja bym chciał się tu na niego zaczaić? Czy cofnął? Dobra, poszedł dookoła.
Nie potrzebuję planu.
Poszedł dookoła. Okej, tu jest gdzieś e, Kayn. Nie mam... Nie chciałbym w jego stuna wpaść, bo to się nie skończy dla mnie najlepiej na pewno. Dobra.
Musisz sobie zorganizować drzwi.
Coś tam mi się udało. Ja no muszę zostać, muszę zostać.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Oho, dobra. Thresh! I believe in you. Nie wiem, czy zdążę.
Pokonany.
Dobra, ją się uda.
Przeciwnik pokonany.
No dobra, mamy asystę. Ja cofnę. No ale asystę zebraliśmy. Tego bota trochę nam się udało odczar-, O, tu też mam warda. Tego bota się udało troszkę odczarować. Co tu też ma warda? Dajcie mi się cofnąć. Dobra, mamy to i ja bym chciał kolekcjonera. Y, y, oni mają B, B, A D, A D, A D, więcej A D. Dobra, zrobimy sobie to tak.
Pędzę, aby pomóc. Lub przeszkadzać.
Którą wieżę zniszczyli? Naszą wieżę zniszczyli. Na topie zniszczyli. Dlaczego? Ale chcemy smoka, dobra. R K niestety za siedemdziesiąt sekund, więc nie wejdę. <clears throat> Dobra, dobra, tu będzie Ryze. Rise up. Dobra, mamy smoka.
Nie zorientują się, co się stało.
Dobra, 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 dobra. Mamy co chcieliśmy. Nie ma sensu lecieć dużo bardziej. Orn, Orn. O, po Ornie. Dobrze, Shen. Pięknie. Piękny ult Shena. Dobra, mamy jego flesza. Okej. Herolda jak najbardziej. No ale długo nam wchodzi. Dobra, mam ulta. Ale myślę, że on byłby w stanie mnie mocno pokiereszować, jakbym wszedł aktualnie.
Trzeba ich trochę obić.
Dobra, cofnijmy. Nie ma co, mamy to i czy ja bym chciał w to, czy to, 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 czy to. Dobra, zróbmy, zróbmy jednak kolekcjonera.
Nie potrzebuję planu.
Się panoszy na tej linii, skubaniec.
Okej, ale jest tu wizja. Co na wizji? Autentycznie w tej grze miniony blokują moją postać. Nie jestem w stanie przejść. A tego topa. Może na bota by się przydało. Coś tam. Dobra, ale zróbmy to tak. Zróbmy to tak i bum!
Nie do powstrzymania.
I elegancko wieża. Ornn, piękna robota.
Zniszczyła wieżę.
Piękna sprawa to była, moi drogi.
Dla siebie wsparciem.
Dobra, tutaj się zamieszanie robi jak zwykle na tym bocie. Trochę to pusznijmy.
Przeciwnik pokonany.
No i baja. Troszkę szkoda, że wieży nie doderwaliśmy. Ale nie dużo jej. Dobra, tu jest ten dziabąk. Czy ja jestem na wizji? Zginę. Zginę. Nie zginę. <laughs> Zginę, nie zginę, jednak nie zginę. Dobra, może Ornn. Please. Be my friend. Be my friend. Wierzę, jeden hit. Jeden hit. Elegancko.
Zniszczyła wieżę.
Ja, Reda, oczywiście, że Reda. I Reda i na Gangplank. Oj, on ma tak niewiele. Ale nie uda mi się go złapać.
Koniec serii.
Jakim cudem? Chociaż może na ulcie? Ulta nie mam, ale mam flasha. Mam flasha Ignite'a. On jest, on jest greedy. Nie. Gdyby nie było go po drodze, to by to było dla mnie ok, ale było po drodze.
Nie zorientują się.
Drużyno! Drużyno moja kochana, Ornn. Jak cię lubię, tak sam nie dasz rady im wszystkim. Dobrze, Shen. Piękne. Piękny ult. osiem sekund. O osiem sekund. O osiem sekund and we can do it. To z nim zniszczę.
Czas na rozwałkę.
Nie widzieliście tego? Nie widzieliście tego, zużyłem bardzo dużo na to. <laughs> Ale ściągnąłem im junglera, więc jak ściągnąłem im junglera, no to mamy raczej Free Dragona. Darmowy smoczek. Więc mimo wszystko ten <laughs> flash, który był beznadziejny, jednak e, dał radę. Zginął, zginął. Ja muszę uciekać. Zginąłem! No było ich za dużo, nie spodziewałem się, że poleci ult, jeszcze Braum. Gdyby był tylko Gangplank, no to bym to przeżył bez problemu. Nie macie A D carry. A D carry gdzieś się... No tak, najlepiej. W sam środek walki A D carry. No to jest... Ornn.
Pokonany. Przeciwnik został
No to jest cała czwórka, Shena nie ma, Shen nie ma ulta, no. Przegrany teamfight. Bardzo przegrany teamfight. Można było to rozegrać dużo lepiej, mi się wydaje. Niepotrzebnie tu wchodziliśmy. Zdecydowanie niepotrzebnie tu wchodziliśmy.
Zniszczono twoją wieżę. Zabierzmy się do zabawy.
Co ja bym chciał potem robić? Potem bym chciał... B, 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 B. A może byśmy zrobili kolosalną hydrę? No może i to będzie dobre wyjście. Kto tu się teleportuje?
Mnie to nie obchodzi.
Nie chcę jeden na jeden. Ja nie jestem postacią, która będzie się jeden na jeden z nim biła.
Koniec serii. Dwa trupy.
Dobra, dwa trupy, ale powstrzymałem im Dragona.
Koniec serii.
Myślę, że mimo wszystko... Mimo wszystko było to worth it. Dawajcie teraz, teraz możecie. Jom, jom, jom. Jom.
Pokonany.
Kajsa, where are you?
Koniec serii. Dwa trupy. Koniec serii.
Dawaj, Ornn. I believe in you, masz smite'a. Pięknie. To, to co ja zrobiłem, to naprawdę było game changer. Uważam, że to zasu- zasługuje na pochwałę od mojej drużyny. To, co się wydarzyło tutaj, to była moja zasługa, że oni nie zrobili tego barona.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jeszcze dwa trupy przy okazji zrobiłem.
Kajsa! Kajsa!
Sojusznik pokonany.
Why? Tell me why. Zmarnowałeś swojego baronka.
Najlepsza Piltover.
A wiecie co? Ja nie chcę zmarnować mojego baronka. Nie ma sensu się tutaj bić.
Oznacza waleczność.
Będę bezpieczny? Będę chyba bezpieczny, co? Nie było mnie tu? Oj, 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 oj. Ucieknę. Dobra. Orn.
Zostałeś pokonany.
No i Kajsy nie ma. Jesteśmy... Nie wiem, czy wyjdzie nam ten cały teamfight, jak nie mamy Kajsy.
Sojusznik pokonany.
No, Kajsa bije Brauma, no to jest legitne, nie?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Aaaa.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Run. Run, Forest, run! Kajsa bijąca Brauma, no to po prostu jest legendarne. Aczkolwiek, czy ja powinienem może bardziej się sfokusować na Tristianie albo na Ryzie? No zrobię Atakana, przynajmniej wieży na mnie pchną aż tak bardzo. Może, nie, na mida wezmą. Dobra, ja to sprzedaję. Potrzebuję więcej życia, zdecydowanie więcej życia potrzebuję. Ale Kajsa w ogóle nie, no, nie, nie ma obrażeń nic. Mamy teamfighty wygrane i mamy teamfighty przegrane, jak to się mówi, tak? No, starszy smok. Jestem nawet w stanie przeżyć tego Atakana. Chyba inny item powinien zrobić. Powinien zrobić ten item, który dodaje mi... E, e, dodaje mi sporo przy daszach.
Ta puenta będzie bolesna!
Kajsa, why?
Koniec serii.
Zrobiłem, co mogłem. Shen jeszcze mnie tutaj dobrze ultował. Jom, jom. Kajsa, what are you doing? No Ornn jeszcze z ulta zmarnował. Po prostu unbelievable. Unbelievable. Dobry Thresh. Dobry Thresh. Bardzo dobry Thresh. Ja się skupiłem na tym Gangplanku, no bo Gangplank ma ile? No dwanaście trzy. Zależało mi bardzo, żeby go ściągnąć. No dobra. Nie wiem, czy tam zdążę do tego starszego smoka. Thresh, czy ty jesteś w stanie tam coś... A, du dupa! Dupa zbita, jak to mówią. A szkoda, mieliśmy wszystkie smoki, tego jednego się nie udało. Czy ja bym chciał go? Patrzcie go. No i to był jakiś dziwny... Skąd on miał, on miał tego... Tą ochronkę swą, co to był za item? No dobra, ucisk. Ej, tak dobrze szło, tak dobrze szło i przewaga została zjedzona. Ryze miał e, starszego smoka, Atakana i niewiele byłem w stanie zrobić. Może niepotrzebnie tam poszedłem też. Ale będzie ult Gangplanka i tyle będzie. Ale się nie poddajemy, ja naprawdę, to jest jeszcze do wygrania. To jest jeszcze do wygrania, tylko trzeba to odpowiednio rozegrać. Ja nie mogę tak iść sam na sam, tylko muszę się na Tristanie, bo nikt, absolutnie nikt nie skupia się na Tristanie. Kajsa robi co chce. No Brauma atakuje. Gratuluję.
Planu.
Gratuluję.
Zniszczono twoją wieżę.
Ja muszę się cofnąć. O, jeszcze Tristana.
Zniszczono twój inhibitor.
No. Są gry wygrane, są gry przegrane. Tutaj poza Threshem, no, który fajnie robił i Shenem robił robotę, to moi, moi teammateci, no ciężko nazwać to teammateami. Także ja wam bardzo dziękuję. A przegrane gry też się zdarzają, ale Vi uważam, że całkiem przyjemna gra była. Bardzo wam dziękuję i widzimy się w kolejnych grach. Trzymajcie się, hej!